Hej wszystkim, jestem Niezgodna, a to jest coś. W zasadzie nic. Nie mam pojęcia, co mam mówić, co mam nagrywać, co mam mówić w takich filmach. Siedzę tu i patrzę się w telewizor, w którym leci film, który jest wyciszony i który mnie trochę dekoncentruje. Pogadajmy może o was. Co tam u was? Jak się macie? Dobre oceny w szkole? Wszystko w porządku? A jak w szkole było? Tak? To dobrze. Fajnie. Cieszę się! Jej. Rozpuść brudkę, rozpuść brudkę, weźmiesz sobie kłódkę. Wiem, to będzie coś typu jak... To będzie coś typu jak wygląda u mnie wpadanie na pomysł na filmik. Jest sporo komentarzy, bym nagrała vloga, a ja nie umiem nagrywać vlogów, bo ja nie wiem, co mam mówić, o czym mam mówić. Na YouTubie tak wiele zostało tematów już poruszonych, co prawda każdy ma inne zdania na każdy temat. Niby. Ale ja nie chcę mówić o czymś, co było już tyle razy poruszone, bo w większości zgadzam się ze zdaniem osób, które uważają tak samo jak ja i nagrały już filmiki. Co jest smutne, bo to tak jakbym nie miała własnego zdania. Kurczę. Yo, tu ten flow, yo. I nie wiem, czy wy byście coś takiego chcieli. W sensie vlogi, cokolwiek, coś ode mnie, z moją twarzą i okazałością, ale na pewno nie to, co jest za mną, dlatego że tam jest lampa i kompletnie nie mam pojęcia, jak ją inaczej ustawić, więc na razie jest tak. Chyba by się przydało coś powiedzieć. Chyba tak. Jestem tu, gdyż nie mam pomysłu, o czym mogę nagrać wam vloga. I postanowiłam, że nagram wam o tym, jak wygląda moje przygotowanie do tego vloga. Genialne! Zazwyczaj, kiedy zbieram się nagrywania vloga, bo to nie jest moje pierwsze raz posiedzenie przy nagrywaniu vloga, to już jest którejś z kolei, to zanim cokolwiek nagram, cokolwiek zrobię, cokolwiek przygotowuję się, postanawiam puścić muzykę, a moje puszczanie muzyki najczęściej kończy się właśnie tak.
This twisted cat and mouse game always starts the same. First we're both.
Ale zboczyliśmy trochę z tematu, ja dalej nie wiem, co nagrywam. Może jednak powinnam nagrać let's play? Może wezmę książkę i wam poczytam, mam tam super masę książek. I tu też zresztą, ale ze statywu nie zdejmę. Cały ten pomysł nie wzbudzał w Piper entuzjazmu. Kojarzył się z purpurowym stosem z jej snu i z ojcem przywiązanym do pala. Rzeczywistość okazała się prawie równie okropna. Wspólne śpiewanie, stopnie amfiteatru były wbudowane w zbocze wzgórza pod obramowanym kamiennymi płytami, kręgami na ogniwie.
Jasonowi śniło się, że jest obwiązany łańcuchami i wisi głową w dół, jak połeć mięsa. Wszystko go bolało. Nogi, klatka piersiowa, głowa. Zwłaszcza głowa. Jakby była arbuzem, który zaraz pęknie. Jeśli umarłem, mruknął, to dlaczego to tak boli?
Ruda tańczy jak
Nie wiem, czy wy to widzicie, ale to są jakieś salosy black and white niemieckie, przywiezione prosto z Niemiec i są tak ohydne. To jest chyba lukrecja z czymś tam. Zucker, glue. Nie wiem, czy to wy widzicie. Nie wiem, czy widzicie. Nie wiem, czy widzicie. Erwaschen Lakritz. Weiß schwarz. Tak. Was to na pewno szalenie interesuje. Możecie mi pisać w komentarzach, o czym byście chcieli, żebym nagrała vloga, o czym chcielibyście, żebym się wypowiedziała. I wtedy zobaczymy, czy umiem się wypowiadać na dany temat, który jest mi przydany i na którym mam pojęcie i mam inne zdanie niż inni, o ile takie mam. Jeszcze chciałabym Was zaprosić na Aska, Instagrama i wszystkie inne social media, których nie mam, ale będę miała. Wszystko macie w opisie, podam wszystkie linki, wszyściuteńko Wam podam w opisie. A teraz jeszcze na zakończenie chciałam Wam podziękować, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Jeżeli Wam się spodobał, to komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie ten odcinek, który jest o niczym i jest niczym. Jej!